Uśmiech. Idziemy prawego dziadka, tylko że łatwym wariantem z po prawej stronie. Koniec.
O pierwszych dwóch wyciągach nasłuchaliśmy się strasznych historii o tym, jaką są dupotłucznią. Dlatego też zdecydowaliśmy się ominąć je wyraźną trawiastą rynną lecącą w prawo skos od oryginału, kombinacją dróg Wojtuś i Skrzypek na Dachu. W ten sposób przechodzimy wpierw przez wąski zachód, nad którym zakładamy stanowisko na drzewku po pierwszym wyciągu, po czym udajemy się na drugi wyciąg, którym idziemy lekko w lewo skos przez tak zwane płyty z trawami, które przypominają raczej progi niż płyty, by finalnie trafić do stanowiska przed oryginalnym trzecim wyciągiem prawego dziadka. Jak widzicie, ten drugi wyciąg dojściowy ma swoje mocniejsze momenty i nie należy go lekceważyć. Tak w ogóle, żeby być dokładnym, nasza wspinaczka na pierwszym wyciągu Skrzypka na Dachu, prócz ucieczki na Wojtusia, po czym trawers na drugim wyciągu w lewo skos, nazywa się Prawy do Lewego. Lecz nie łączy się na trzecim wyciągu z prawym dziadkiem, ale leci niezależnie bardziej z lewej.
Prawy do lewego, lewe do prawego. W dużej sali duży stół, a przy nim gości tłum. Gospodarz spięty w pół, pije łyczką szklane. Cisza, chciałbym to znieść, jak można to na cześć ojczyzny, w której wieść przyszło życie nasze. Racja, brachu, wypijmy za to, kto z nami nie wypije, tego we dwa kije. Prawe do lewego, wypij kolego, przecież wiemy, nigdy nie ma tego złego. A na stole śledzik był, zobaczył go pan Zbych i pojął dobrze w mig, że śledzik lubi pływać. Wstałby nowy toast wznieść za rodzin świętą rzecz, no i teściowych rzecz, rodzina to jest siła. Eee. Racja, brachu, wypijmy za to, kto z nami nie wypije, tego we dwa kije. Prawy do lewego, wypij kolego, przecież wiemy, nigdy nie ma tego złego. Opa!
Dzisiaj młodzież już nie ta, użalał się pan Stach, lecz ręką machnął tak, że wylał barszcz na panią. Nic to jednak przecież, bo sukienkę można zdjąć, a to lat znosi ktoś za dobre wychowanie. Racja w dachu, wypijmy za to, kto z nami nie wypije, tego we dwa kije. Prawy do lewego, wypij kolego, przecież wiemy, nigdy nie ma tego złego. Ej!
Dzięki Bogu jest Kaja i Bergowicz, którzy mogą umilić nam oglądanie tak dynamicznego sportu, jakim jest wspinanie zimowe kręcone z jednego ujęcia. Ale wracając do naszej drogi. Stanowisko po drugim wyciągu znajduje się bezpośrednio pod trudnym zacięciem, więc zaleca się zrobić tak jak my, czyli przedłużyć auta asekurujących tak, aby spadający prowadzący nie zmasakrował ich ciał rakami i dziabami. Jak widzicie na załączonym filmie, od tego miejsca wspinam się w letnich butkach, co poradzili mi koledzy, którzy byli rozczarowani letnim charakterem tego zacięcia. Sam byłem ciekaw, jak to wyjdzie i moje refleksje są następujące. Spoko, ale mając przy uprzęży sporo ciężkiego szpeju, a w dodatku zimowe buty z rakami powieszone na szpejarce, bo przecież nie chcesz marznąć w baletkach asekurując na stanowisku, to twoje łydki będą musiały to wszystko utrzymać. W pewnym momencie przestałem już dawać radę i odwiesiłem na chwilę buty z rakami na przelocie, co uratowało sytuację.
Uważaj.
Samo stanie na tarciowych stopniach, które są lekko mokre od śniegu, pozostawia też sporo do życzenia. A chodzenie w nich po śniegu i trawie cofa nas nagle do czasów, kiedy we wspinaczce pokonywanie pól śnieżnych odbywało się za pomocą wybijania stopni łopatkami czekanów. Podsumowując, jest to spoko patent na pokonanie trudnego i co najważniejsze suchego odcinka skały zimą.
Pana Kazia kolej to, więc krawat ściągnął, bo przecież postarza go i choć tu już na bani. Bez pomocy z gracją stał, jąkając się dał znak, by wypić teraz za balony pani Mani. Eee. Racja w dachu, wypijmy za to, kto z nami nie wypije, tego we dwa kije. Prawy do lewego, wypij kolego, przecież wiemy, nigdy nie ma tego złego.
No niestety fajna piosenka się skończyła i będziemy musieli wrócić do słuchania odgłosów wspinaczki zimowej. Jak widzieliście, w połowie kruksowego zacięcia znajduje się spora półka z odstrzeloną płytą, gdzie, jak się dowiedziałem po fakcie, ludzie często budują stanowisko pośrednie. Jednak ja lubię długie wyciągi i poszedłem w ciągu na drugą część zacięcia. Ten fragment był zdecydowanie ładniejszy, bo miał wyśmienitą asekurację i pozytywne chwyty, ale był nadal trudny. Jego charakter na szczęście był już o wiele bardziej zimowy i miękkie buty zdecydowanie nad nim nie pomagały. Tak oto z kruksa wychodzimy na zaśnieżoną półeczkę, na której spodziewamy się już upragnionego stanowiska, które kończyłoby wyciąg. Jednak musimy się rozczarować i pokonać jeszcze jeden nieduży prożek, by dopiero zakończyć trzeci wyciąg.
No.
To się wytnie.
To się wytnie. Niektóre rzeczy trzeba wyciąć. Dobra, idę, wiecie? Nie tu nic splątanego.
Czwarty wyciąg należy iść z nadstanowiska prosto do góry, przez delikatne trójkątne zacięcie z hakami. Jednak ja nie mogłem oprzeć się podciętym przewieszkami połaciom trawy z lewej strony, gdzie też poszedłem. Niestety nieopatrzne stanięcie rakiem na ekspresie skończyło się wpięciem raka do przelotu. To uniemożliwiło mi zarówno dalsze wspinanie, jak i wycof. Przed tragicznym odpadnięciem i zawiśnięciem na nogę, która była cztery miesiące po rekonstrukcji A C L-a, uratowały mnie moje prusikowe lążyki do dziab.
Uwaga. O! O nie! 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 O! Całe szczęście kurwa utrzymały. Ja bym nogę uszkodzoną. Luz?
Tak więc niezależnie którym wariantem pójdziemy, następnie znajdziemy się w łatwym, trawiastym terenie, który doprowadzi nas do końcowego, naprawdę trudnego i wypluwającego zaciątko kominka, które, idąc lekko w lewo, wyprowadzi nas na trawnik nad czołówką M S W, gdzie kończy się nasza droga.
Luz? Dużo luzu.
Niestety ja nie znalazłem stanowiska na wyjściu ze ściany i musiałem kontynuować trawersem wspinanie na lotnej aż do stanowiska zjazdowego z Starka Uchmańskiego. Ale na szczęście wszystko szczęśliwie się skończyło. Na koniec zapraszam wszystkich do komentowania, zostawiania łapek w górę, w dół oraz subskrybowania kanału oraz zapraszam osoby chętne do wsparcia kanału poprzez Patronite'a oraz YouTube'a.
Prawy do lewego, lewe do prawego. W dużej sali duży stół, a przy nim gości tłum. Gospodarz spięty w pół, pije łyką szklane. Cisza, chciałbym to znieść, jak Można to na cześć ojczyzny, w której wieść przyszło życie nasze. Racja brachu, wypijmy za to, kto z nami nie wypije, tego we dwa kije. Prawe do lewego, lubi kolego, przecież wiemy, nigdy nie ma tego złego.